Niech portfolio ma swój początek, rozwinięcie i koniec. Na stronie tytułowej umieść swoje imię i nazwisko, na kolejnych opcjonalnie krótkie bio, osiągnięcia, na przykład udział w wystawach, festiwalach, konferencjach, konkursach i tym podobne. Następnie zdjęcia dokumentujące Twoje prace artystyczne. Ważne, by przy pracach znajdowały się opisy, tytuł, rok realizacji, technika, wymiary oraz ewentualnie kilka zdań o samej koncepcji pracy. Ogranicz ilość prac zawartych w portfolio do dwudziestu sztuk, w tym trzy prace rysunkowe wykonane na formacie zbliżonym do B jeden, sto na siedemdziesiąt centymetrów. Pamiętaj, że ważne jest, by zdjęcia prac były poprawnie wykonane, ostre, najlepiej na białym lub szarym tle, dobrze oświetlone, bez refleksów światła, dobrej rozdzielczości. Jeśli zamieszczasz w portfolio dokumentację prac przestrzennych, niech zdjęcia przedstawiają formę z minimum trzech punktów widzenia. A jeśli jednym z Twoich dzieł jest film lub animacja, wówczas umieść zrzuty ekranu do dziesięciu sztuk. A na zakończenie ewentualnie adres Twojej strony internetowej czy profilu artystycznego w social mediach. Ważne, żeby portfolio było przejrzyste, a zarazem budziło zaciekawienie. Wybierz najciekawsze realizacje. Czasem mniej znaczy więcej.